Siemaneczko.
Cześć Piotruś.
Cześć.
Cześć, witam.
Siemka. Siema Nafciarz. Bardzo miło mi Was jest gościć tutaj w Modlinie, gdzie dzisiaj będziemy próbować driftować, a nawet nie próbować, będziemy driftować. Będę Wam starał się pokazać, jak to się robi, trochę przekazać swojej wiedzy i mam nadzieję, że na koniec dnia poczujecie troszeczkę też więcej tej zajawki driftingowej, ale najpierw opowiem Wam trochę więcej w środku, także zapraszam. Słuchajcie, jesteśmy już, dzisiaj będziemy robili ekspresowe szkolenie driftingowe. Będziemy zaczynać od beczki. Po środeczku będziemy mieli beczkę czerwoną i będziemy mieli beczkę białą. Zaczniemy od beczki czerwonej, gdyż do beczki białej może dojdziemy jutro. Co zrobimy z beczką czerwoną? Beczką czerwoną będziemy objeżdżać dookoła. Kółeczko postaramy się zrobić. W kierunku w lewo czy w prawo to już będzie zależało od Was. Zadanie będzie polegało na tym, żeby zacząć od przejazdu po prostu w normalny sposób w kółko i dodawać coraz więcej gazu, aż sami poczujecie, że auto zaczyna uciekać tyłem. Ono na pewno będzie chciało to robić, jeżeli wszystko będziecie robili poprawnie, że będziecie mnie słuchać. I co? Jak auto już się zacznie ustawiać bokiem, czyli zamiast jechać w takiej pozycji do tego okręgu, będzie zaczynało jechać coraz bardziej w ten sposób, coraz bardziej później w ten sposób. I miejmy nadzieję, że nie w ten sposób, jak jedziemy w tę stronę, bo wtedy to nas obróci, a nie chcemy, żeby nas obracało. Co wam więcej mogę powiedzieć? Będziemy jeździć Nissanem żółtym 370Z, który ma 700 koni, także jest jakieś 3 razy za mocny na to, co potrzebujemy dzisiaj na początek, ale za to przynajmniej będzie nam ładnie ten silniczek mruczał. Jest dosyć głośno w środku, jest nawet bardzo głośno, także z komunikacją pewnie będziemy się poruszać na migi. Jak będę wam pokazywał tak, to dodać gazu. Jak już poczujemy poślizg, to dodamy sobie kontrę. Jak auto zaczyna jechać w poślizgu, to przednie koła tak naprawdę sterują kierunkiem jazdy. Jeżeli nic z nimi nie zrobimy, no to auto będzie chciało się poruszać w tę stronę, a że tył cały czas, tylne koła są w poślizgu, to ten tył chce wyjechać A więc im bardziej będziemy utrzymywać te koła w tej samej pozycji, to będzie nas coraz bardziej obracać, prawda? Tu będziemy wtedy kończyć, o, w ten sposób. Dlatego potrzebna jest kontra, żeby te koła skręcić, żeby przód jechał w kierunku po owalu, a tył sobie po prostu się ślizgał, nie? Dobra, w takim razie jak nafciarz nic już nie ma do powiedzenia, do samochodów. Pokażę wam najpierw, o co chodzi, co bym chciał, żebyście wykonali i szybciutko się przesiądziemy. Także Łukasz, na pierwszy rzut, dawaj, zapraszam.
Dzięki. Idziemy.
Przejedziemy się naszym Nissanem 370Z.
Lecimy.
Lecimy. Tu mamy odpalanie autka. Jak się świeci ta diodka, to najpierw tak, na zielono, to do góry. Patrzymy, że jesteśmy na luzie, wszystko gra, guziczek. I żyje. To na ten moment. Potem będziemy uczyć się kontrowania, nie? Ale to na razie opanujmy jedno.
Jasne. Dobra, to co, spróbujemy robić to?
Spróbuj, no dodawaj sobie gazu coraz więcej.
Szerzej sobie tak jak teraz.
Teraz następna rzecz, jak już go osiągniesz, dobry miałeś odruch, to zrobiłeś kontrę, to musisz go utrzymywać gazem. Nie możesz puścić wszystkiego, tylko musisz zaczynać pulsować. A o to chodzi, dobrze. Dziękuję, wykonałeś to, o co cię prosiłem. <laughs> Stary, było! <laughs> Pierwsze kółeczko bokiem.
Ale jest zupełnie zabawa przednia.
Tak jest, czas na przerwę.
Dziękuję bardzo, bo jeszcze niech koledzy się przejadą, ale emocje rozdygotane jestem po prostu.
A teraz co, zmiana?
Damian.
Damian, wsiadaj.
Good luck.
A tu trochę jest. Jakoś mogę się cofnąć, czy?
Trochę mniej miejsca może być, no.
Muszę tak wyjść, jak jest teraz?
No, tak jest, wiesz.
Dobra, spoko.
Tu trzeba tylko się siedzieć i trzymać, tu wygód nie ma. Jedyne, co teraz robisz, to dodajesz gaz.
Aż auto wejdzie w poślizg. W tym momencie to już był pierwszy etap, że rozpoczęliśmy poślizg, nie? Tymi kołami sterujesz gazem, a przednimi po prostu kierownicą. To wszystko. Dobrze, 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 dobrze. A wiesz co, podpowiem ci tak, bo masz fajną rzecz. Za każdym razem, sprzęgło, za każdym razem jak chcesz bardziej dokręcić kierownicą, to dodaj gazu. Nie dokręcaj kierownicą, tylko dodaj gazu. To on wtedy to zrobi właśnie, co ty chcesz. Zarobiście, słuchaj, to było to.
Ale przepaliłem go
A jak? O to chodziło, jest radocha, co?
Ale mocniej gazu jak już ten.
Zarobiście. Widziałeś? Beczka nasza zdobyta.
Ready.
<laughs> Pachołek zleciał, ale stoi.
Zleciał? Myślałem, że go nie.
<laughs> Nie, zarobiście. Słuchaj, mi się wydaje, że możemy, tak, możesz odpocząć.
Możemy do mety. Zgas.
Zgaz, możesz odpocząć.
Mogę ja pojechać do końca?
A pewnie, że tak, nawet musisz.
O.
<laughs> Stary, zarąbiście.
Dziękuję bardzo.
Jest radocha, co?
No cieszę się, bo wiem, że udało się to, co chcieliśmy, no.
No, ale nie.
W pewnym stopniu ładnie poszła ta ósemeczka.
Jest, było zadymione.
No nie ósemeczka, ale ta beczka. No.
Jeszcze chwila, moment i by była i ósemeczka, ale słuchaj, to na następny raz, nie?
O, ale cieplutko. No myślę, że zachęciło mnie to, żeby jeszcze wrócić.
Dobra, dzięki. Jedziemy, nie? Najważniejsze, żeby wejść w poślizg i go utrzymać. Możesz więcej gazu, nie bój się dawać mu gazu.
Trochę więcej gazu, jak wejdzie w poślizg, to trochę więcej gazu. Dobrze, dobrze. Troszeczkę więcej gazu i będzie naprawdę dobrze. Jedziesz, zarobiście.
Przez automat zapominam o sprzęgle ciągle.
Ale powiem ci szczerze, że to nie jest twój problem zupełnie. Tu naprawdę idzie zarąbiście, ja tu problemów nie widzę. Ja bym proponował spróbować tobie zrobić ósemkę. <laughs> Ale dobra próba. Słuchaj, polecam ci zrobić coś takiego. Zrób pełne kółko i dopiero jak zrobisz pełne kółko, wyczujesz już ten poślizg, to dopiero zakładaj się do przekładki.
No. Wtedy wejść w to, nie?
No. Beczka nasza! Brawo, brawo.
Możemy już odpuścić, bo nie zmęczony, zajawiony strasznie, ale to bym musiał tak...
<laughs> Zmęczony już, nie? Ale głowa pełna, trochę informacji.
Kwestia tak godzinki mi się wydaje, żeby ogarnąć to, nie? Tak nie mówię od razu, nie? Ale chociaż troszeczkę, chociaż troszeczkę.
No ale to jest ekspresowo, słuchaj, to jest kurs ekspresowy, także.
<laughs>
Powiem ci szczerze, będzie piękna rywalizacja.
Będzie, ale to dobrze.
No, dokładnie.
Rywalizacja napędza.
Także pilnuj się, Damian czuwa. Natomiast depczesz mu po piętach bardzo mocno, nawet nie wiem, czy nie jest trochę lepiej, bo już to są zakusy na ósemkę. Także słuchaj, czas na challenge.
Zostawimy na challenge.
Zostaw dokładnie tą wisienkę na torcie. Jedziemy.